No siema, witam ciebie drogi widzu i droga widzko, właściwie to nie, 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 nie. To najpierw panie, także witam was, e, drogie widzki, witam cię drogi widzu. <laughs> I, i, i tak, dobry humorek mam, dobry humorek mam, e, dlatego, że jest piękna pogoda, bo mamy kurde trzydzieści stopni, także w sumie nie wiem, czy powinienem mieć dobry humorek na motocyklu, bo idzie się zgrzać. Ale luzik, to jest nieważne, bo jest jeszcze jeden powód, dla którego mam dobry humorek. A dobry humorek mam dlatego, że tak dobrze mnie słyszycie. Naprawdę, ja wam się teraz będę co odcinek chwalił tym, że niedobrze słychać, że mam dobry dźwięk. Rozpracowałem to i być może dla kogoś to błahostka, być może dla kogoś to nic takiego. O, lewa w górę. A, pokazał. E, no, być może to dla kogoś z was nic takiego, ale dla mnie jest to coś naprawdę wspaniałego z tego względu. Mam nadzieję, że ten, ten dźwięk się nie popsuł w sumie, <laughs> ale jest to spowodowane dlatego, że naprawdę długo pracowałem nad tym dźwiękiem. Sprawdźmy jeszcze, czy wszystko dobrze się nagrywa i czy jest dobrze wpięty mikrofon. Powinno być wszystko git. Powinno być. I mam nadzieję, że tak jest. I sobie zjeżdżamy w prawo. Wyprzedzamy Swifta, wyprzedzamy S K L-a. A, no właśnie, i na początku za ten dobry dźwięk, który wam tutaj dostarczyłem, który mi się w końcu udało dostarczyć. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę do góry. Będzie mi naprawdę miło. L W G. Będzie mi naprawdę e, przemiło. Zostawicie też sub, suba na tym kanale, e, aby moje treści właśnie dolatywały do szerokiego grona e, was, czyli moich widzów. I, i będę się cieszył. Będę się cieszył niezmiernie. <laughs> Okej, a gdzie dzisiaj jedziemy? Dobra, to jeszcze zostawię w tajemnicy, bo nie wiem, ile jeszcze mogę powiedzieć, ale, ale zobaczycie, będzie naprawdę na pewno fajnie. Będzie to powiązane z czymś, co już było u mnie na kanale, choć może w nieco innej formie, ale, ale mam nadzieję, że wam się to spodoba. I, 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 i zaraz zobaczycie. O, a teraz jedziemy sobie na trasę, możemy tam troszkę nieco przyspieszyć i zobaczycie, jaki wspaniały i piękny dźwięk oferuję wam e, na tym kanale. <laughs> Ej, no serio, e, może to jest strasznie głupie, ale e, lubię, lubię, lubię takie rzeczy dopracowywać i lubię się później z tego cieszyć, że mi się udało. <laughs> Także sorki, jak się przechwalam tym dźwiękiem. <laughs> O, jaki Civic tam porobiony, kurde belle. W sumie to czemu ja tu stoję? Chyba przywykłem do zbyt częstej jazdy samochodem i się ustawiam w korku.
Wtrącę się tutaj i powiem Wam, gdzie udajemy się. Udajemy się na szkolenie razem z Motoforma. Tutaj macie Instagrama. Jeżeli chcielibyście odbyć takie szkolenie, nauczyć się jeździć, co będziecie mogli zobaczyć na filmie, jazdy szybkiej, jazdy wolnej. Takie szkolenie kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt złotych, jest organizowane w Częstochowie razem z Michałem Urbanikiem, moim kolegą, instruktorem jazdy. Szkolenie trwa sześć godzin, w tym macie też wyżywienie. I co? Jeżeli jesteście chętni, to zapraszam Was. Naprawdę dużo można się na tym nauczyć i zapraszam do oglądania materiału. A więcej informacji, kiedy takie szkolenia się odbywają, znajdziecie na Instagramie Motoforma. No i zobaczcie. Przyspieszyliśmy sobie do stu dwudziestu i dalej mnie słychać. <laughs> Super. O, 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 wiedziałem, no. Nieładnie, nieładnie, proszę pana. Nie wolno zajeżdżać. Nie wiem, ile jest dzisiaj stopni, ale obstałem, że koło trzydziestu będzie. I powiem wam, że czuć tą ten, temp-, temperaturę. O kurczaki, tam jest zakaz jazdy. Dobra, skręcimy sobie w prawo. Mam nadzieję, że policji za nami nie ma, bo się nie zatrzymałem na strzałce. Kurde, ale skuter za mną jedzie, on mnie wystraszył, że to policja. Normalnie wygląda podobnie. <laughs> Nie, na pierwszy rzut oka ma te takie lampy podobne jak w tych policyjnych Yamahach. One są Yamahy, ale nie pamiętam modelu. Być może już ktoś z moich filmów zna ten oto obiekt. Jest to stadion Włókniarza. Nie wiem, tutaj się wjeżdża? Chyba tutaj. Motoforma. Ja z Michałem byłem umówiony. Tak to tutaj wygląda. Ale co i jak, to się dowiecie za troszkę.
Do tyłu. W ogóle jaką pozycję powinniśmy przybrać? Wyskakuje nam jakaś przeszkoda, tak? Siedzimy, tak jak mówiłem wcześniej o dosiadzie, hamujemy jednocześnie hamulcem tylnym. Powinniśmy jeszcze troszeczkę przesunąć się, przesunąć, ponieważ dociążamy, bo jakbym siedział na przykład tak, jak ja bym zaczął teraz, jeszcze tak bym się podniósł, no to idę na przednie koło, tak? Wtedy robię stop.
Mam nadzieję, że mnie teraz dobrze słychać, ponieważ nie mam podpiętego mikrofonu do kamery. E, aczkolwiek jesteśmy tutaj na placu manewrowym, który jest przygotowany przez tutaj e, Michała, Michała Urbanika. E, jest on dokładnie instruktorem jazdy. E, sam miałem e, kilka razy przyjemność uczestniczyć w jego szkoleniach kiedyś, kiedyś. Kilka słów przed chwilą od niego słyszeliście e, odnośnie e, szkolenia, dokładnie szkolenia teraz hamowania, które, jak możecie zobaczyć, jest wykonywane za nami. E, dobra, zobaczcie sobie w sumie.
Motocykliści jadąc pięćdziesiąt kilometrów na godzinę muszą swój motocykl zatrzymać na odległości dziewięciu metrów. Zapewne za chwilę ja też będę mógł spróbować. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, czy mi się uda. Jest to nieco krótsza droga hamowania niż na prawo jazdy, ponieważ na prawo jazdy z prędkości pięćdziesięciu kilometrów na godzinę motocykl musimy zatrzymać na odległości jedenastu metrów. Tutaj musimy go zatrzymać na dystansie dziewięciu metrów.
Ale pokazał! Ale pokazał!
Dobra, także słuchajcie, wskakujemy sobie na motocykl. Teraz tu ustawimy się w kolejce. A, za mocno.
Bardzo dobrze.
Dobrze?
Bardzo dobrze. Bardzo idealnie. To, że ci zgaśnie motocykl, to nic nie znaczy, tak?
No to super. No, no tak.
Ty masz się zatrzymać. Twoim zadaniem przy hamowaniu awaryjnym jest się zatrzymać.
No tak, zapomniałem.
Wyobraź sobie, że tutaj wybiega ci dziecko.
No tak.
Dziecko się nie będzie pytało, a zgasł motocykl, tak?
<laughs>
No nie, ty masz się zatrzymać.
No prawda.
Bardzo dobrze, bardzo pewna pozycja. No i teraz widziałem, że docisnąłeś się.
Docisnąłem, no.
Zobacz, jak od razu ile metrów się zrobiło, metr różnicy się zrobił przy właśnie tym dociśnięciu, dociśnięciu i domknięciu, domknięciu tej klamki.
No.
Bardzo dobrze, jeszcze raz. Teraz hamowałeś przednim i tylnym, tak?
Tak.
To teraz, no i zatrzymałeś się przed dziewiątym metrem. Następnie zahamujesz na, następnie zahamujesz na y, samym tylnym, zobaczymy, jaki będziesz miał dystans, a potem zahamujesz tylko przednim i zobaczymy, jaki będziesz miał dystans.
Tak. Tylko przed nim. Dobra.
I jedziesz tor.
O! <laughs> Czyli, moi drodzy, zrobimy sobie teraz porównanie hamowania. Najpierw zahamujemy tylko samym przednim hamulcem. Nie, najpierw samym tylnym hamulcem. Zobaczymy, jaka będzie odległość hamowania. Znaczy, to jest takie umowne, bo... A czekajcie, tor sobie muszę przejechać. Dobra. E, to jest takie umowne, ponieważ nie mierzę sobie dokładnie prędkości i nie, nie hamuję z niej. Jest tu trochę, myślę, za mało miejsca na to. Aczkolwiek e, będziemy teraz widzieć mniej więcej, jak wygląda różnica między hamowaniem dwoma hamulcami, przednim, a później najpierw tylnym, a później tylnym, a, a później tylnym. <laughs> Najpierw tylnym, a później przednim. Także zobaczymy sobie to porównanie i, i co? I będziemy widzieć, jak dużo daje nam hamowanie dwoma hamulcami naraz.
Jest różnica, nie?
Jest! Ło!
Jest różnica, ale dobrze, jak ci się koło zaczyna, jak ci byś kiedykolwiek stracił przedni hamulec, koło ci się zaczyna całkowicie, zaczyna się zblokować tylne koło, to odpuszczaj je.
No.
Ale nie cały czas, bo jak będziesz miał cały czas zblokowane, to nic nie zrobisz, koło ci ucieknie i się, się nie uratuje.
Mhm. Wiem, wiem.
Miałem kiedyś na torze sytuację, że straciłem, straciłem przedni hamulec, został mi tylko tylny.
Ja, jak to, tak yy, płyn uciekł czy coś?
Płyn, płyn. Nagle, nagle hamuję, hamuję, nagle czułem, wychodziłem i całkowicie mi wpadł, całkowicie mi wpadła sprzęgła, tylko się tylny.
O kurde.
Znaczy wiadomo, że zjechałem z toru, bo się nie dało, ale tylko tylny mi wpadł.
No. <laughs>
Następnym, następnym razem hamujesz tylko przód.
Dobra.
Super, zobacz, ale zobacz, jaka jest teraz różnica. Jak wcześniej hamowałeś przednim i tylnym, się na, mimo wszystko miałeś bardzo krótką drogę hamowania.
No.
Ale zobacz, jak połączyłeś hamowanie z, y, hamowanie z tylnym hamulcem i prawidłowo zapracowałeś tym tylnym hamulcem. Zobacz, tu jest
To praktycznie dwie odległości motocykla.
tutaj przednie koło.
No.
Zobacz, staruszki nie przejechałeś, tak? Tylko się zatrzymałeś.
Tak.
Jedź, yy, jedź i wjedź już do pseudopadoku naszego, tak?
No.
I przejdziemy do omówienia poszczególnych ćwiczeń. I będziemy, będziemy...
Dobra.
Nie występuje. Dlatego kiedy jedziemy z większą prędkością, to motocykl na siłę będzie się chciał prostować. I wtedy właśnie dlatego przechodzimy do tej pozycji, że dochodzimy do wnętrza zakrętu. Przy małej prędkości, jakbyśmy tak zrobili i byśmy się przechylili, no to wtedy byśmy przeważyli ten motocykl, by się przewrócił. Więc tutaj trzeba zadziałać jak? Na odwrót. Przeciwsiadem, czyli jeżeli jadę sobie w lewo, przechodzę nawet tak, rzucam motocykl, ta ręka nawet może być lekko wyprostowana, tak? I ciało wychylam tak i dociążam zawsze ten podnóżek, który jest pozewnętrzny. Motocykl podąża za waszym wzrokiem.
Moi drodzy, taki mały fun fact. Tutaj na tym placu właśnie uczyłem się na prawo jazdy kategorii A M, A jeden, A dwa, A nie. Na A na pewno już tutaj nie. Na A dwa nie jestem pewny, gdzie się uczyłem, ale chyba tutaj. Także trzy kategorie uczyłem się na tym placu. Tam był przejazd szybki, slalomik tutaj był gdzieś. Już nie pamiętam, jak to wyglądało, ale to wszystko na tym placu tutaj obok.
Hamulec, tak? Nie patrz, patrz na mnie. Dwa. Mariola, patrz przez przednie koło. Zobacz, gdzie ja, ja tak patrzyłem, ja się tak wyginałem. Tak? Dobrze, dobra pozycja, dobra, sprzęgiełko, wysprzęglego, dobrze. Pięknie, bardzo ładnie. Ale głowa, bardziej w moją stronę głowa. Znaczy nie patrz mi głęboko w oczy, tylko patrz w środek tutaj, tu gdzie chcesz jechać, nie masz jechał, cały czas masz jechać tam. No, jak się ci w głowie zakręci, to rób przerwę. Tak, bo błędnik może wariować. Ale jest super, bardzo dobrze. Bardzo dobrze przejechać. Ty w ogóle nie mogłaś wtedy tego przejechać, ja teraz już naprawdę coraz bliżej. Uwaga! Gotowy? Op! Dwa.
Bardzo sprzęgło, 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 sprzęgło. Pięknie, pięknie. Brawo. Pięknie, brawo. Brawo, tu, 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 tu. Tak, szeroko, szeroko, szerzej. Tak. Szerzej, na hamulcu, na hamulcu. Szeroko, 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 szeroko. Hamulec tylny. Bach, bach. Gazu podawaj. Nie. Dobra. Jeszcze jedno. Trzy i wyjeżdża. Stop.
Minuta czterdzieści dziewięć trzydzieści siedem. Tu masz.
Minuta.
czterdzieści dziewięć trzydzieści siedem.
I to jest postęp.
No i moi drodzy, tak to szkolenie tutaj wygląda. Jak mogliście zobaczyć, trzymajcie się, cześć. A na szkolenie uważam, że warto przyjść. To jest całkiem co innego w porównaniu do nauki jazdy, która jest głównie po to, żeby zdać egzamin. A tutaj tak naprawdę uczycie się jeździć i uczycie się tego, co w jeździe na motocyklu najfajniejsze. To szkolenie to było jedno z takich łagodniejszych szkoleń, z takich bardziej jazdy miejskiej, takiej wolnej jazdy, chociaż teraz podobno będą praktykowane slalomy szybki, szybsze. Jazda na kolanie, nawet słyszałem, że podobno będzie uczona na Instagramie Motoforma. Zresztą wpadajcie tam ich pod ich ostatnie zdjęcie, napiszcie pozdrowienia od Miksera i możecie napisać w ogóle tutaj w komentarzu pod filmem Motokoledzy, jeżeli obejrzeliście do końca. Zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie ten kanał i być może na kolejnym szkoleniu widzimy się razem. Trzymajcie się, cześć!